Dzień dobry Paniom. To jest fotel do badania urodynamicznego. O urodynamice opowiem Wam w następnym poście. Natomiast urodynamika jest podstawowym badaniem, które wykonujemy przed operacją wysiłkowego nietrzymania moczu. Nie bójcie się, drogie panie, jeżeli przy <coughs> kaszlu, przy kichaniu, przy aktywności fizycznej popuszczacie mocz i spróbowałyście ćwiczeń, spróbowałyście elektrostymulacji, spróbowałyście fizjoterapeuty i to nie pomogło, to jest na to rozwiązanie, tak zwana taśma podcewkowa. Te taśmy są w tej chwili bardzo rozwinięte, założenie ich nie jest jakimś istotnym problemem i o co chodzi? Posłużymy się moją muszką, zawsze się nią posługuję. Cewka moczowa obniża się. I cewka moczowa obniża się wraz z wiekiem, bo były porody, bo są słabsze mięśnie, są słabsze więzadła i przy kaszlu, to są naturalne więzadła, dochodzi do obniżenia tej cewki. <clears throat> Kaszlemy, cewka się obniża w dół, popuszczamy mocz. I taśma ma za zadanie stabilizację tej cewki. Dobrze założona taśma to jest dziesięć piętnaście lat spokoju. Także, drogie panie, nie cierpcie w milczeniu. Jeżeli macie wysiłkowe nietrzymanie moczu, pomyślcie o tym, żeby to leczyć, a nie tylko stosować podpaski.